Okej, czyli nie to.
To nie ta strona.
Dobra.
O.
Okej. Czyli ten budynek,
A czemu ty tak ustawiasz, a nie tak na przykład?
bo potem mnie obcina na tak.
Obcina ci?
Tak, tak. Bo już próbowałem parę razy. Próbowałem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Zobaczę jak w telefonie.
Dobra. Na swój profil.
Jacek Szpakowski.
Tak, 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 tak. Tak.
Dzwonię do Doroty i się zapytam.
Dobra. Dobra. Halleluja, halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste, święty, cudowny, wspaniały, drogi Ojcze. Tylko Tobie wszelka chwała, cześć, uwielbienie. Halleluja. Tylko Ty jesteś Królem świętym, cudownym, wspaniałym, drogi Ojcze. Wspaniałym, jedynym, jedynym. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Kura manaszantra masancier, mashantra masantra, mashantra masantra, mashantra. Halleluja. Halleluja, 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 halleluja. A ciebie może? Uff. A was? Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Traktat chrześcijański. Halleluja, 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 halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste, chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste, chwała Tobie, Jezu Chryste, chwała Tobie, Jezu Chryste, chwała Tobie, Jezu Chryste, święty, cudowny, wspaniały, drogi Ojcze. Wspaniały, drogi Ojcze, tylko Ty jesteś chwałą, tylko Ty jesteś Królem, Panie. Dziękuję Ci, drogi Ojcze. Halleluja, Królu jedyny, święty, cudowny, wspaniały Ojcze. Królem jesteś Ty, wspaniałym i cudownym, wspaniałym i cudownym. Halleluja, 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 halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste, chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste, chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste, chwała Tobie, Jezu Chryste. Co, tak ustawiasz specjalnie, tak?
Tak, bo ty tak ustawiłeś, że to ciebie w ogóle nie widać.
Okej.
Ty uciekasz, to trzeba pod skosem dawać.
Dobrze, dobrze. A jak głos?
No nie wiem, no bo jeszcze nic nie mówię.
Halleluja, halleluja, halleluja. Co? Zacząć mówić, tak? Halleluja! Dziękuję Ci, drogi Ojcze, za ten czas, Panie, za Twoją chwałę, drogi Ojcze, za to, kim Ty jesteś, Panie, za to, jak Ty, Boże, błogosławisz i prowadzisz, drogi Ojcze. Twoja jest wielka chwała, Panie, tylko Ty jesteś jedynym żywym Królem, tylko Ty jesteś w stanie prowadzić, drogi Ojcze, i, Panie, dotykać każdego z nas, drogi Ojcze. Kochani, Królestwo Boże przybliża się milowymi krokami. Czy chcesz to wierzyć, czy nie? Jest drugie przyjście Jezusa Chrystusa. On był zapowiedziany 750 lat przed narodzeniem Chrystusa. O nim głosił Izajasz. Te księgi może znaleźć w Starym Testamencie. I wypełniło się to. Wypełniło się to, co napisał Micheasz, że urodzi się w Betlejem. Wypełniło się to, co napisał Izajasz, że będzie zawiśnie na krzyżu. Wypełniło się to, co mówili inni prorocy. I przyjdą następne wypełnienia. Około 1/3, może nawet i 2/3 tych proroctw wypełniło się już w tej chwili w osobie Jezusa Chrystusa. I będą się wypełniać kolejne proroctwa. Jedno z nich jest takie, że mamy czasy ostateczne. Co to znaczy czasy ostateczne? Jezus Chrystus w 24 rozdziale Ewangelii Mateusza mówi jasno i wyraźnie do swoich uczniów. 2000 lat temu Jezus Chrystus mówił o tym, że przyjdzie taki czas, czasy ostateczne. Ten czas dzisiaj już widzimy przedbiegi tego czasu. Czym się on charakteryzuje, ten czas ostateczny? Po pierwsze, Ewangelia Mateusza, 24 rozdział mówi w ten sposób. A Jezus odpowiadając rzekł im, baczcie, żeby was ktoś nie zwiódł. Będzie wielkie zwiedzenie. Co to znaczy zwiedzenie? Trzymanie ludzi z daleka od prawd Bożych. Trzymanie ludzi z daleka od tego, kim jest Bóg. Od poznania Jego prawdziwej miłości i realności. To się nazywa zwiedzeniem. Zwiedzeniem, że ci ludzie, którzy mówią, to jest chrześcijaństwo, nie jest prawdziwym chrześcijaństwem. Pedofile, homoseksualiści, ludzie sprzeniewierzający pieniądze mówią o chrześcijaństwie, a daleko ma to nic wspólnego z chrześcijaństwem. O tym Jezus Chrystus mówił 2000 lat temu. Ewangelia Mateusza, 24 rozdział, mówi jasno i wyraźnie. I 5 werset. Albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim, mówiąc, jam jest Chrystus. I wielu zwiodą i powiedzą, tak, w ten sposób postępujcie. Jak będziecie tak robić, tak będziecie chrześcijanami. Ale prawda jest zupełnie inna, bo kiedy przyszedł Jezus Chrystus, On nie budował kościołów, nie budował budynków, nie budował pieniędzy. Jego kościół, który był założony, był tylko i wyłącznie w osobie osób, które nazywały się Jego uczniami. Tą świątynią ducha byli prawdziwie żyjący według Jego nakazów, według Jego praw, według Jego wskazań. To się nazywa prawdziwe chrześcijaństwo. Nie chrześcijaństwo, które wybudowało sobie budynki, których uwielbieniem jest mamona i pieniądze, a nie ma tam w ogóle żadnej mocy Bożej.
Przyjaciele, 2000 lat temu Jezus Chrystus mówi o tych czasach, że będzie ciemnota duchowa, zwiedzenie duchowe niesamowite. I to dzisiaj się wypełnia na naszych oczach. Tak właśnie, dlatego musisz przyjąć osobiście prawdę do swojego serca, kim jest Jezus Chrystus. Tylko Jezus Chrystus jest w stanie ci odsłonić oczy na ten temat. Duch Święty jest w stanie wypełnić twoje życie, przynieść ci prawdę i wprowadzić cię we wszelką prawdę. O tym Duchu Świętym mówił Jezus Chrystus 2000 lat temu. Popatrz, co jest napisane w Ewangelii Mateusza. Na pewno masz coś takiego jak Biblię, niezależnie od tego, czy katolicką, czy protestancką, czy jakąkolwiek inną. W tych samych Bibliach Nowy Testament jest cały czas taki sam. Nawróć się, pomyśl o tym. Bóg jest blisko, Jezus nadchodzi. Nie ma takiej możliwości, żeby się te słowa nie wypełniły. Jezus cały czas o tym mówił, że przyjdzie drugi raz. Ale wtedy to już nie będzie czas łaski, to nie będzie czas dobroci, ale czas wypełnienia się Jego Bożej sprawiedliwości. Moi drodzy, w 6 wersecie Ewangelii Mateusza jest napisane: potem usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Baczcie, abyście się nie trwożyli, bo musi się to stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi, królestwo przeciwko królestwu i będzie głód i mór, a miejscami trzęsienie ziemi. Mór to znaczy pandemię. To, co tutaj widzimy w tej chwili w całej Polsce, na całym świecie, to jest zaledwie przedsmak tego wszystkiego, co będzie się wypełniało. Pandemie będą powszechne, na porządku dziennym. Nie chodzenie w maseczkach, ale wręcz getta. Getta, które będą powodować, że ludzie będą zamykani, jeżeli nie będą sami poddawali się tym restrykcjom. Przyjaciele, mamy wypełnienie czasów ostatecznych. Jezus Chrystus jest jedyną drogą, prawdziwym zbawieniem, prawdziwą osobą, która był tutaj na ziemi 2000 lat temu. I Jemu nigdy nie chodziło o to, abyśmy chodzili do plastikowych kościołów, kościołów, które się nazywają kościołami, a nie ma tam żadnej mocy Bożej. Kościołów, które mówią o sobie, że mamy jedyne prawo nazywać się kościołami, że jesteśmy jedynozbawczymi, a okazuje się, że jest tam cała wręcz nieczystość, która mogłaby tam jak gdziekolwiek być. Ludziom się w głowach to nie mieści. Co ci kapłani wyprawiają, w jaki sposób oni funkcjonują. Ale dlaczego tak się dzieje? Ponieważ oni sobie tylko uzurpują prawo do tego, aby nazywać się kościołami, ale nie ma tam żadnej mocy Bożej. Posłuchaj, co jest napisane w Dziejach Apostolskich. Jeżeli tego jeszcze nigdy nie czytałeś, popatrz na to i sprawdź dokładnie.
Przeczytaj te wersety, a zobaczysz po prostu, jak wygląda pierwszy Kościół, w jaki sposób działał pierwszy Kościół, jak funkcjonował pierwszy Kościół. I ten sam Kościół dzisiaj również może funkcjonować, ale nie funkcjonuje tylko i wyłącznie z jednego powodu, bo pewni ludzie uzurpują sobie prawo ku temu, aby nazywać się jedyną zbawczym Kościołem. Kochani, ale zobaczcie, co jest napisane w Dziejach Apostolskich o takich rzeczach. W 3. rozdziale Dziejów Apostolskich napisane historia, kiedy Piotr i Jan po zesłaniu Ducha Świętego wychodzą na ulicy i mówią następujące słowa. Wypatrzą, a jest człowiek, który jest chromy od urodzenia. Oni do niego podchodzą, a on patrzy na nich. Wpatrzywszy się z kolei jedni w drugich, Piotr z Janem mówią do niego: spójrz na nas. On zaś spojrzał na nich, spodziewając się od nich, że coś otrzyma. I rzekł Piotr: srebra i złota nie mam, lecz co ci mam, to ci daję. W imieniu Jezusa Chrystusa Nazareńskiego chodź. Który dzisiaj Kościół może powiedzieć: srebra i złota nie mam, ale to, co ci mam, daję. W imieniu Jezusa Chrystusa Nazareńskiego chodź. W imieniu Jezusa Chrystusa Nazareńskiego bądź zdrowy. W imieniu Jezusa Chrystusa Nazareńskiego bądź uzdrowiony. W imieniu Jezusa Chrystusa Nazareńskiego bądź wolny od wszelkiego nałogu, grzechu, jakiegokolwiek związania. Czy rozumiesz to? W Dziejach Apostolskich, w całym Słowie Bożym jest tak napisane. To uzurpatorstwo, te plastikowe kościoły dzisiaj są potrzęsione na całej ziemi, w całej Polsce i Europie. I przez to się wypełnia to, co powiedział Jezus Chrystus, kiedy chodził jeszcze po ziemi. Uczniowie go zabrali i chwalili się. Jezu, patrz na tą synagogę, którą mamy. Naprawdę była wspaniała i cudowna, ale to był tylko budynek. A Jezus powiedział, nie minie to pokolenie, a ten cały budynek zostanie zburzony. I to proroctwo wypełniło się 30 kilka lat później, po zmartwychwstaniu Jezusa, ta synagoga była całkowicie zburzona. Tak samo i dzisiaj. Te pseudokościoły są dzisiaj burzone. Ludzie tysiącami, tysiącami odchodzą od tych kościołów, szukają prawdy, szukają naprawdę Boga i chcą po prostu zawołać do Niego. Tak samo, kochani, jak pierwsi uczniowie, tak samo i my wychodzimy na ulicę. Dlaczego? Dlatego, że Jezus nigdy nie zamknął się w jakimś tabernakulum, w jakimś budynku kościelnym, w jakimś po prostu możliwości tylko, że tam będą do Niego przychodzić i Go czcić, albo w jakimś sanktuarium maryjnym, gdzie się w takim miejscu nigdy nie zamknął. On zawsze wychodził do ludzi. On zawsze był blisko ludzi. On zawsze był blisko osób, które chciały po prostu być razem z Nim.
To jest prawda Bożego Słowa, prawda Bożej Ewangelii. Wszelkiego rodzaju innego spojrzenie na Kościół, na Jezusa Chrystusa, na wiarę chrześcijaństwo jest zwiedzeniem. O tym zwiedzeniu mówił Jezus Chrystus 2000 lat temu. Dzisiaj te kościoły chcą, aby ludzie w religijny sposób oddawali Bogu cześć, w sposób, który nie daje możliwości usłyszenia głosu Bożego, prowadzenia Ducha Świętego, namaszczenia Jego mocy, prawdy Ewangelii. Tak dzisiaj wygląda życie w tym naszym kraju, w Europie i na całym świecie. Przyjaciele, jeżeli nie chcecie mi wierzyć w te słowa, które tutaj obdarzają życiem dzisiaj i teraz, to spójrz do Słowa Bożego i zawołaj: Duchu Święty, przyjdź do mojego serca, przyjdź do mojego życia i objaw mi prawdę, jaka jest prawda, cóż ja mogę dzisiaj zrobić. A Słowo Boże jest bardzo realne, Słowo Boże jest prawdziwe i Słowo Boże jasno i klarownie mówi: kto ustami swoimi wyzna, że Jezus jest jego Panem i w sercu swoim uwierzy, że Bóg wzbudził go z martwych, ten będzie uratowany. Kochani, to nie jest fikcja literacka. Tam nic nie ma napisane, że masz chodzić do takiego czy innego budynku kościelnego. Tam nic nie ma napisane, że masz spełniać jakieś sakramenty albo robić jakieś rytuały religijne. Tam jest napisane o sercu, sercu wiary, sercu, które kiedy się wypełnia, jest zamieniane na Boże serce. A to Boże serce powoduje, że twoje całe życie jest wówczas w innym miejscu, a nie tylko raz w tygodniu na godzinę. To jest pewnego rodzaju tylko system, system, którego Jezus Chrystus nie założył. System, który trzyma, ma zadanie tego systemu religijnego, jest trzymać twoje i każdego człowieka serce z dala od Bożego serca, jak najdalej. Dlatego w swoim życiu nie widzisz prowadzenia Bożego, dlatego w swoim życiu nie widzisz cudów, dlatego nie widzisz w swoim życiu tego, o czym cały czas Jezus Chrystus mówił. I stąd te wszystkie pytania, dlaczego są wojny, dlaczego są waśnie, dlaczego są kłótnie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że jest jedna tylko rzecz, a mianowicie serce ludzkie, które nie słucha Boga, nie jest mu posłuszne i uzurpuje sobie władzę temu, aby rządzić innymi ludźmi, aby nimi władać, aby nimi manipulować, a niby w jakikolwiek sposób inny też wpływać na tych ludzi. Kochani, kiedy przyszedł Jezus Chrystus na ziemię, objawił pełnię Bożego serca, pełnię charakteru Bożej natury. I popatrz na jedną rzecz, że rzeczywiście Jezus Chrystus dał komukolwiek chorobę, czy rzeczywiście Jezus Chrystus dał komukolwiek potępienie.
Kiedy Jezus Chrystus przyszedł na ziemię, każda osoba, każda osoba, każda osoba, która zwróciła się do Niego, która była chora, która była w nędzy swojego życia, była uzdrowiona całkowicie, realnie i skutecznie. Tak działał Jezus Chrystus i Jego uczniowie. I tak dzisiaj na całej ziemi powstają ludzie Boży, którzy mówią: dość mam tego otumanienia religijnego. To religijne otumanienie, którego zadaniem jest tylko jedna rzecz: trzymać ludzi z daleka, ich serca z daleka od serca Bożego. Przychodzi orzeźwienie, potrzęsienie. I to, co dzisiaj słyszycie i widzicie, jest między innymi efektem tego potrzęsienia. Potrzęsienie, które mówi: Bóg ma już dosyć wszelkiego rodzaju religii, obłudy, hipokryzji, ciemnoty duchowej. Lepiej, żebyś przestał chodzić do tych plastikowych kościołów, zawołał do Boga i powiedział: Panie, uzdrów moją duszę, ponieważ ja nie jestem w stanie siebie uzdrowić, niż żebyś chodził i po prostu przez chwilę poczuł się lepiej. Dlatego, że Jezus Chrystus jasno i wyraźnie mówi, że On jest drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca, tylko przez Niego. Lepiej skończ z tym nędznym chodzeniem do tych kościółków, które są plastikowymi, kwitnącymi mamoną, obrazoburczymi, bałwochwalczymi kościółkami, które nie mają zadania, abyś ty słyszał realnie i wyraźnie, jak Bóg ciebie prowadzi, ale których zadaniem jest tylko i wyłącznie uwielbienie dla nich samych, dla tych ludzi, którzy to robią, dla tych gwiazd, które po prostu świecą. A Bóg mówi: ja nie oddam swojej chwały nikomu, żadnemu człowiekowi. Jego chwała tylko dla Niego się należy, nikomu więcej. I dlatego mamy taką ciemnotę duchową, ciemnotę, która pozwala na wszelkiego rodzaju nienawiść, złość, gniew, utarczki, różnego rodzaju nienawiść płonącą z różnych tytułów, człowiek do człowieka, sąsiad do sąsiada, Polak do Polaka. Jak to możliwe? Powiedz mi. Przecież to jest praktycznie niemożliwe, żebyśmy my nawzajem jako ludzie siebie nienawidzili. Ale prawda jest taka, że dopóki serce ludzkie nie jest czyste, nie jest oczyszczone, nie jest prawdziwe i realne, nie jest wyczyszczone, tylko Bóg ma tą moc, Jezus Chrystus, aby całkowicie odnowić ludzkie serce.
Co z tego, że powstają programy psychologiczne, programy socjologiczne, programy prawne i próbują naprawiać życie ludzkie albo mówić, że takie będzie życie lepsze, bo tak my myślimy, że tak ma być. Co z tego, jak serce ludzkie nie jest nawrócone, nie jest odświeżone, nie jest czyste, nie jest wypełnione Bożą miłością. Nie da rady Bożej miłości wyprodukować, choćbyś się naoglądał nie wiadomo ile harlekinów, choćbyś próbował całymi swoimi wysiłkami, uczynkami emanować Bożą miłością. To nie jest możliwe, dlatego że Słowo Boże mówi, że to tylko Duch Święty jest w stanie wlać swoją Bożą miłość. List do Rzymian, 5 rozdział, bardzo jasno i klarownie o tym mówi, że miłość Boża jest wylewana w sercach ludzkich przez Ducha Świętego. Nie jest możliwe, abyś był zaspokojony przez to, że oglądasz programy rozrywkowe, że dzisiaj się naćpasz albo nachlejesz, albo obejrzysz sobie jakiś dobry kabaret, żebyś na chwilę zapomniał, co się dzieje na tym świecie. Takie ukojenie, proste i jedyne, może dać tylko osoba Jezusa Chrystusa. On powiedział w ten sposób: pokój mój, jaki ja wam daję, nie da wam ten świat. Nie znajdziesz pokoju w tym, że będziesz szukał w przepisach prawnych. Nie znajdziesz pokoju dlatego, że będziemy unikać wojen. Nie znajdziesz pokoju dlatego, że będziesz próbował na chwilę żyć w swoim ciemnym, cichym pokoiku, nie wadząc nikomu. Dlatego, że serce pełne nasze, ludzkie serca pełne są gniewu, złości, nienawiści. Czy chcesz uznać to, czy nie? Czy chcesz uznać to, czy nie? Jeżeli dotyka cię to, co w tej chwili głoszę, przyjdź osobiście do Jezusa, uklęknij w swoim cichym, ciemnym pokoju, albo i jasnym, jak masz światło, i zawołaj: Panie Jezu, ratuj mnie z tego świata przewrotnego. Duchu Święty, otwórz moje uszy na Twoje słyszenie, na Twój głos, na Twoje Boże prowadzenie i przestań chodzić do tych wszystkich religijnych kościołków, ponieważ one powodują duchową ciemnotę. To one są winne temu, że cała dzisiaj Polska pogrążona jest, cała Europa w duchowej ciemnocie. Duchowa ciemnota powoduje, że zaczyna się psychiczna ciemnota, a psychiczna ciemnota powoduje fizyczną ciemnotę. Taki jest obieg sprawy, dopóki dusza i serce ludzkie nie są czyste.
Dopóki serce ludzkie nie jest wypełnione Bożą miłością, to choćby człowiek biegał, starał się dbać o swoje życie i zdrowie, nic mu to nie da, bo konsekwencją tego nieczystego serca jest to, że będą do ciebie przychodziły myśli, potępienie, oskarżenie, poniżenie i w końcu ruina i śmierć. Ewangelia Jana, 10 rozdział, 10 werset mówi w ten sposób. Złodziej przychodzi po to, aby kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem po to, aby owce moje miały życie i to życie w obfitości. Jezus mówi o tym, że Jego owce będą miały życie i to życie w obfitości. Nie w nędzy, nie w poniżeniu, nie po prostu w pogardzie, ale w obfitości psychicznej, duchowej, emocjonalnej i konsekwencji też życia wiecznego. Każdy człowiek ma prawo wyboru, dlatego że Bóg dał wolną wolę każdej osobie i masz prawo, to jest twoje prawo niezłomne, decydować, czy wierzysz Jezusowi Chrystusowi, człowiekowi i Bogu jednocześnie, który żył 2000 lat temu, czy raczej komuś innemu, filozofiom ludzkim, przekleństwom diabelskim, mamonie niesprawiedliwości, czy może tym religijnym kościółkom, które ukrywają prawdę i nie powiedziały nigdy o tym, że list do Rzymian mówi o tym, kto ustami swoimi wyzna, że Jezus jest jego Panem i w sercu swoim uwierzy, że Bóg wzbudził go z martwych, ten będzie zbawiony. Kochani, tam nie ma nic dodane, że masz chodzić raz do roku do spowiedzi. Tam nie ma nic dodane, że masz łożyć na tacę, bo inaczej nie będziesz zbawiony. Tam jest prosta Ewangelia Słowa Bożego. Tu są słowa Jezusa zapisane w czystej postaci. Tak jak On chodził, tak jest napisane. I wszystko, co możesz przeczytać. Ale fałsz, obłuda, zwiedzenie, które trwa setkami lat, przychodzi do życia ludzkiego i powtarzane 10, 100 razy, tysiące razy, zaczynają funkcjonować w myśleniu ludzkim i człowiek myśli, że to jest prawda. Ale prawda jest inna, bo prawda jest w prawdzie Słowa Bożego. To jest prawda ostateczna. Nie ma żadnej innej prawdy, dla której warto żyć, dla której warto umierać, dla której warto cokolwiek robić w swoim życiu. Dlatego, że każdy fałsz, każda obłuda, każda hipokryzja prowadzi do śmierci w konsekwencji.
Jeżeli będziesz na przykład kłamał w relacji małżeńskiej, to zrozum, że to małżeństwo w końcu obumrze. Jeżeli będziesz kłamał w relacji pracodawcy i pracownika, to zrozum, że w konsekwencji może stracić pracę albo pracodawca najzwyczajniej w świecie pracowników. I taka praca umrze. Tak samo jest i z wiecznością. Jeżeli będziesz kłamał przeciwko Bogu, to niestety, ale do twojego życia będzie przychodziło coraz większe kłamstwo, fałsz i obłuda. A jeżeli będziesz chciał poznawać prawdę Bożego Słowa, to proś Ducha Świętego: Duchu Święty, przychodź i prowadź mnie w tym wszystkim. Ja nie chcę tak żyć, nie chcę żyć w obłudzie, nie chcę żyć w kłamstwie, nie chcę żyć w fałszu. Ty, Panie, pokazuj mi, w jaki sposób ja mogę inaczej funkcjonować, tak aby prawdy Twoje, drogi Ojcze, drogi Boże, wypełniły się całkowicie w moim życiu. List do Efezjan, 2 rozdział, 8 i 9 werset, mówi jasno i klarownie: albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę, nie z was, Boży to dar, aby się ktokolwiek nie chlubił z własnych uczynków. Kochani, czy tam jest napisane, masz chodzić do kościółka? Nie, tak nie jest napisane. Łaską zbawiony jesteś przez wiarę, nie z uczynków, aby żaden człowiek się nie chlubił. Nazywanie siebie jedyną zbawczym kościołem jest bluźnierstwem dla Boga, dlatego że to tylko Bóg zbawia, a nie żaden budynek kościelny, ani instytucja kościelna, ani organizacja kościelna. Jedyne zbawienie jest u Boga. Nawróć się, zawołaj do Boga, powiedz: Boże, pomóż mi się w tym upamiętać, bo ja nie jestem w stanie. Próbowałem wielokrotnie. Moi drodzy, to nie jest tak, że człowiek jest w stanie sam się upamiętać. To Duch Święty pokazuje, w jaki sposób może się upamiętać każdy człowiek, w jaki sposób może do tego dojść. Tylko On daje swoją moc i chwałę i siłę. Nikt więcej inny. Nie dasz rady sam, sama w tym wszystkim wytrwać i po prostu najzwyczajniej w świecie ani sobie zasłużyć, ani zapracować, ani przekupić Boga. To tylko jest i wyłącznie Boża chwała, Boża moc i Boża miłość. Kochani, jeżeli słyszycie te słowa, zawołaj do Boga, zawołaj, bo czas jest bliski. Drugie przyjście Jezusa Chrystusa niebawem nastąpi. Czy chcesz to wierzyć, czy nie, wystarczy, że otworzysz Biblię Prorocy pisali o tym w Starym Testamencie, również i w Nowym, w Apokalipsie Jana jest o tym napisane. Nie jest to księga, która jak wszyscy uważają, jakaś religijna czy historyczna. Jest to księga prawdy, proroczego objawienia i tego, co Bóg mówił przez wiele wieków, setek lat, do każdej natury ludzkiej, do każdego życia ludzkiego. Amen.
Poziom, a też.